People will be willing to take the risk of randomly selecting and eating one of these jelly beans.
Sprawdzę, czy ludzie podejmą ryzyko wybrania na chybił trafił i skonsumowania jednej z tych żelek.
Now, some of them, they taste great, but others are absolutely disgusting.
Niektóre z nich są pyszne, inne obrzydliwe.
Vomit-flavored jelly bean, anyone?
Żelkę o smaku wymiotów?
So there's some jelly beans here, but half of them taste really bad.
Połowa smakuje paskudnie. Jest smak sera pleśniowego albo skoszonej trawy, a także szlamu.
We've got moldy cheese, we've got grass clippings, and we've also got slime. Would you be willing to take the risk?
Chce pan zaryzykować?
No. No?
Nie.
Will you take the plunge?
Spróbujesz?
Yeah, sure.
Jasne.
Grab one.
Weź jedną.
Half of these taste horrible, half of these taste beautiful.
Co druga jest paskudna, co druga przepyszna.
Would you like it?
Zje pan?
No?
Nie.
Do we have a winner?
Dobrze trafiłam. Jest pyszna, ale nie wiem, co to za smak.
Tastes like marshmallow.
Pianka.
Hey, you're a winner.
Wygrałeś.
When a risky situation pays off, the brain releases dopamine, and this allows the brain to learn that this was a risky situation that we should take the risk in.
Gdy ryzyko popłaci, mózg uwalnia dopaminę i uczy się, że w takich sytuacjach warto się narazić. Uwalnianie dopaminy jest przyjemne, w grę wchodzi tu więc możliwość uzależnienia.
And that release of dopamine in itself is a pleasant experience, which can make it an addictive thing and can lead you to want to take further risks.
Nie masz awersji do ryzyka.
Not risk averse. How was that one?
Jak smakuje?
Well, it's not absolutely appalling, so it must be good.
Nie jest ohydna, to dobry znak.
Yes! <laughs>
Czy wyrzut dopaminy skłoni ochotników do ponownego ryzyka?
Are you willing to give it another go?
Spróbujesz jeszcze raz?
Let's go.
Tak.
Let's go. Let's rock and roll.
No hesitation whatsoever.
Nawet się nie zawahał.
Are we winner or loser this time?
Wygrałeś czy przegrałeś?
No, we're losing this time.
Przegrałem.
What's that?
Co masz?
I don't know, but it's horrible.
Nie wiem, ale coś okropnego.
God, it's horrible. I can't describe it.
Nie umiem tego opisać.
I don't know. Really bad.
Paskudztwo.
Really? <laughs>
<coughs> Oh, that is vile.
Jak gnijąca stopa.
That's like rotten feet.
Ah! <laughs> You got the chili one.
Trafiłaś na chili, masz okropny smak w ustach.
Okay, so now here's the big question. You've got a horrible flavor in your mouth. Suddenly the stakes have changed again.
Pytanie, czy chcesz ponowić ryzyko i albo poprawić sobie smak, albo go jeszcze pogorszyć.
Would you be willing to risk taking another one to either make the taste in your mouth worse or maybe make it better?
Chyba mi wystarczy.
<laughs> Very good.
Dobrze. Ta pozornie prosta zabawa może nam pomóc w rozwikłaniu zagadki mózgu Mata, osoby wyjątkowo skłonnej do ryzyka.
Wow.
Oh, that's better.
Teraz lepiej. O wiele.
That's much better.
It's young men who are most comfortable taking the bigger risk.
Młodzi mężczyźni lepiej znoszą bardziej ryzykowne sytuacje.
So you fit the bill perfectly, sir.
Pasuje pan do schematu.
Thank you very much for helping out.
Bardzo dziękuję za pomoc. A ty?
You are young, and me?
Jesteście młode. Ja? Tak.
No, I'm joking. <laughs> Oh no, it isn't vomit.
O nie, wymioty. Czy raczej ser.
Oh my God. No, that's cheese.
For some people who seem to have a particularly active dopamine system, there's the risk of becoming addicted to risks themselves, to the reward and the big reward that you get offered from these unforeseen situations.
Osoby o szczególnie aktywnym układzie dopaminergicznym są zagrożone uzależnieniem od nagrody, jaka wiąże się z takimi nieprzewidywalnymi sytuacjami.